Prosty plan marketingowy bez pokazywania twarzy, czyli nie to, co ja tutaj teraz robię. Bo w tym planie będziemy potrzebowali wyłącznie trzech elementów. Źródła ruchu, miejsce, do którego skierujecie ruch, czyli stronę W W W i zakolejkowany system wiadomości, gdy ktoś wykona zaplanowaną akcję. Na każdym etapie tego właśnie planu podpowiem w formie checklisty, na co warto zwrócić uwagę, aby całość miała ręce i nogi. Lecimy więc z tematem. Zacznijmy od centrum marketingu online, czyli od strony W W W. W przypadku biznesu, dajmy na to budowania hal produkcyjnych, powinna zawierać takie elementy jak explainer wideo, mówiące kim jesteście, co dobrego potraficie zrobić dla klienta, czyli dlaczego w ogóle warto schylać się po to, co sprzedajecie. Argumenty również z segmentu WHY US, czyli dlaczego klienci powinni wybrać Was, Wasze sukcesy tutaj. Oczywiste są sukcesy, ale też to, że na przykład zatrudniacie wyłącznie osoby z minimum siedmioletnim doświadczeniem branżowym lub gwarancja tego, że pracujecie w terminie albo robicie to za darmo. To są właśnie typy argumentów, dlaczego z grona podobnych firm warto wybrać właśnie Was. Warto zaprząc również reprezentatywne case study lub wizualizację tego, w jaki sposób wasi klienci korzystają z efektów waszej pracy. Jak zrobić dobre case study, mówiłem w odcinku o nienachalnym marketingu. W przypadku hal, e, pokazujesz wzniesione budynki, ale także etapy budowy krok po kroku. Grasz znanymi markami, tu robiliśmy halę dla D H L-a, tu dla Amazona, jeżeli możesz oczywiście się tym pochwalić. Kiedy jesteś architektem wnętrz, z kolei pokazujesz zdjęcia zaprojektowanych domów i mieszkań. Kiedy prowadzisz studio detailingu, pokazujesz samochody przed i po wjazdem do waszego warsztatu. To są tak zwane przed i po. W różnych branżach można to zastosować. Oczywiście musisz sobie odpowiedzieć analogicznie, co w Twoim przypadku będzie dowodem skuteczności działania. Na przykład w biznes będą to liczby, które osiągają nasi klienci. To podnosi zaufanie, zwiększa wiarygodność i pokazuje realnie, czego można się spodziewać po współpracy z Wami. No i jest jeszcze jeden ważny składnik. Krótki formularz na tej stronie internetowej wraz z informacją, kto po drugiej stronie odpowiada za obsługę zapytań. Informacja o opiekunie klienta podnosi zaufanie, szczególnie jeżeli jest wzbogacona o zdjęcia. I ustalmy jeszcze jedną rzecz. Każda osoba, która wypełni formularz, powinna być wysłana na stronę Thank You Page, na której dobrze jest zawrzeć wideo z podziękowaniem. To spory wyróżnik, a niemal nikt tego nie robi. Dodatkowo ta niby zwykła strona z podziękowaniem, ale w rzeczywistości w kodzie tej strony wgrany jest kod śledzący, łapiący ciasteczka i sprawdzający, kto dokonał akcji. Jeżeli ktoś był na landing page'u, a nie trafił na thank you page, czyli nie wypełnił formularza, to taką osobę możemy namierzyć i wyświetlić jej tak zwane reklamy remarketingowe. Może w pierwszej chwili kontaktu. Ktoś do niego zadzwonił, wybił go z rytmu. Może jest to osoba z dłuższym procesem decyzyjnym, musi się trzy razy zastanowić, zanim poda swoje dane. Ja na niektóre strony wchodzę kilkadziesiąt razy, zanim coś kupię. A może też to jest osoba, która chce, żeby firma o nią walczyła. Najważniejsze jest to, że dzięki remarketingowi możesz uderzyć z nowym komunikatem do osoby, która już cię zna, uderzasz do niej po raz kolejny. Dzięki temu remarketing jest jednym z najskuteczniejszych działań. Skądś te osoby trzeba brać? Jakoś muszą trafić po raz pierwszy na stronę i dlatego omówimy teraz źródła ruchu. W tym modelu mówimy o trzech podstawowych, które zawsze powinny być dostosowywane do charakterystyki branży. Pierwszym z nich jest S E O, czyli pozycjonowanie organiczne strony w Google. Google Ads, czyli reklamy z poziomu wyszukiwarki, to drugie źródło ruchu i tutaj również korzystamy z fraz kluczowych, ale płacimy za każde kliknięcie, na przykład producenci hal, projektant wnętrz, biuro nieruchomości, firma budowlana. No, trzeba tutaj wiedzieć, co klienci mogą wpisywać w Google, żeby chcieć Cię znaleźć. I trzecim kanałem jest Meta Ads, czyli reklamy w środowisku Facebook, Instagram, Messenger, wyświetlane po zainteresowaniach, po stanowiskach i po ukrytych insightach. Algorytm odpowiedzialny za ich dopasowanie działa na podstawie czynników behawioralnych, informacji, które zawieramy w Messengerze, lokalizacji i tak dalej, więc jest to dosyć precyzyjne. W rozbudowanej formie do tego planu można jeszcze dorzucić YouTube'a, TikToka, cold maile i wiele, wiele innych rzeczy, ale mówimy dzisiaj o fundamentach. Teraz pora na odrobinę matematyki, bo mamy już podstawowe źródła ruchu, mamy stronę W W W, do której ten ruch poprowadzimy. Więc zakładając, że chcecie mieć dwadzieścia pięć zapytań miesięcznie z internetu na daną linię biznesową. Strona internetowa tej linii biznesowej ma jeden procent konwersji. W takim razie na tą stronę trzeba doprowadzić dwa i pół tysiąca osób. Oczywiście tutaj trzeba podstawić oczekiwane liczby. Im wyższe oczekiwania, tym prawdopodobniej będzie trzeba mieć wyższy budżet marketingowy. Pytanie, co można więc zrobić, aby zwiększyć skuteczność bez proporcjonalnego podnoszenia budżetu? Jaki uszczelniacz zastosować w naszym planie marketingowym, aby podnieść wspomniane liczby? Odpowiedzią jest e-mail marketing, który można rozgrywać nawet na trzech różnych poziomach. Wiele firm nie robi tego wcale, jednak ambitni działają na wszystkich trzech. Pierwszy poziom występuje jeszcze przed sprzedażą, gdy klient edukuje się, zadając sobie pytanie, co warto wybrać? Możesz przygotować materiał w formie sekwencji dobrze zredagowanych wiadomości pod roboczym tytułem Kompendium wiedzy, czyli wszystko, co musisz wiedzieć, gdy chcesz kupić X Y Z, na przykład halę produkcyjną. Listujesz na przykład pytania, które trzeba sobie zadać, aby dobrze wypełnić specyfikację, lub też rozprawiasz się z branżowymi mitami. Te maile czytają osoby zainteresowane, ale jeszcze niezdecydowane. Na tym etapie celem jest edukacja klienta i budowa autorytetu branżowego, aby zechciał się do Was zgłosić i również czegoś od Was dowiedzieć. Drugi poziom to jest to, gdy klient zgłasza się do firmy, wypełnia formularz i tutaj chce się upewnić, że dokonuje absolutnie najlepszego wyboru. Klient musi się czuć zaopiekowany. Przygotuj więc mail z podziękowaniem za przesłanie formularza. Dobrze, aby na tym etapie miał w tym mailu wyznaczonego już swojego opiekuna, doradcę. Taka osoba wyrabia już sobie zaufanie, już się przygotowuje, że to będzie dedykowany konsultant właśnie dla niej. I trzeci poziom e-mail marketingu wreszcie to poziom, gdy już sprzedaż. Gdy już chcesz na przykład zaoferować tą halę w abonamencie. No dobra, hala to może nie jest najlepszy pomysł, bo e-maile po już sprzedaży najlepiej pasują do produktów powtarzalnych, do usług powtarzalnych, SaaS-u, usług konsultingowych, kosmetyków, być może kawy. W związku z tym, że pozyskanie nowego klienta jest arcydrogie i dużo łatwiej pracować na aktualnym, to możemy wysłać maila przypominającego o tym, że coś takiego miało miejsce, jak jeszcze można wykorzystać nasze usługi i produkty, aby klienci nie zapomnieli o tym, co wy robicie. Więc masz mnóstwo informacji, masz mnóstwo pomysłów. Pora na zadanie dla Ciebie. Narysuj plan marketingowy dla Waszej firmy na podstawie omówionego tutaj schematu. A jeżeli napotkasz wyzwanie, daj mi znać, ja chętnie podpowiem, jak je rozwiązać.